Narosło wiele nieporozumień w kwestii oświadczenia na rzecz demokracji i ruchu na rzecz demokracji. Jak tłumaczą ci, co się podpisali pod oświadczeniem na rzecz, Kwaśniewski, Frasyniuk, Borowski i reszta, oświadczenie to nie to samo co ruch. Nie, tylko jakiś, no mógł pomylić. Oświadczenie jest wyrazem troski o demokrację, a ruch jest wyrazem troski o demokrację. To podstawowa różnica. Inna różnica jest taka, że oświadczenie jest na piśmie, a z kolei ruch jest na piśmie. No, co innego oświadczenie, co innego ruch. Bo ci, co podpisali, nie muszą być w ruchu. Mogą stać sobie z boku, aż do podpisania kolejnego oświadczenia. No, jakie cele stawiają sobie sygnatariusze ruchu? Nie stawiają. Cele stawia dla nich PiS. Solidne, murowane. Toczy się teraz dwieście śledztw w sprawach polityków S L D. Zarzuty, oskarżenia i wyroki o ponad pięćdziesięciu S L D-owskich ministrów, wiceministrów, posłów, prezydentów, wojewodów, tam takich. Demokracja jest zagrożona, gdyż niedemokratyczny reżim kaczystowski mści się na poprzedniej ekipie. I ruch na rzecz demokracji chciałby mieć hasło „Jesteśmy bez zarzutu”. Jednak reżim wykonał szybszy ruch i przyjął zasadę „nie ma członka S L D bez zarzutu”. No. I ruch na rzecz demokracji powstały na bazie oświadczenia chce, najogólniej rzecz biorąc, żeby było dobrze. No. I w tym celu jest gotowy poprzeć każdą inicjatywę, jaka się w tym kierunku pojawi. Gdyby więc ktoś wpadł na jakiś pomysł, ja nie wiem, no zorganizował się, coś tam podjął jakąś inicjatywę, jakąkolwiek, byleby przeciw Kaczyńskim, to osoby zaangażowane w podpisanie oświadczenia na rzecz ruchu na rzecz demokracji poprą takie działanie, przylepią się, a nawet pokierują, jak się ich poprosi, a jak się nie poprosi, to też. Krótko mówiąc, oświadczenie podpisali i ruch tworzą ci, co przegrali wybory i z tym walczą, że przegrali. Ale tak, żeby się nie, nie narobić.